Ceramizator. Co tutaj dużo mówić. Kto spróbował, wie, że działa. No ale wiecie, jak ktoś się nie rozwija, to znaczy, że się cofa. I ponad rok temu zadałem producentowi pytanie, co możemy zrobić, żeby ceramizator działał jeszcze lepiej, żeby działał dłużej i żeby uzupełniał większe ubytki w silniku. Od czego zaczęła się rozmowa? Mówię, przecież skoro nakładamy ceramikę na lakier, no to wtedy odpowiednio tą powierzchnię musimy przygotować, wtedy ta ceramika trzyma się dłużej. No i dokładnie tak samo możemy zrobić przecież w silniku. Możemy przygotować pod ceramikę powierzchnię. I zobaczcie, co po ponad roku powstało. Jak widać, jestem przygotowany, słuchajcie, wszystko, olej, filtry, dodatki, ceramika. No i to, co najważniejsze, to, o czym Wam mówiłem. Czyli preparaty, które, jeszcze trzeci do oleju, które mają odpowiednio przygotować powierzchnię tak, żeby ceramika działała lepiej, dłużej i skuteczniej. O co w tym wszystkim chodzi? Ceramika uzupełnia ubytki i wykłada się na powierzchniach pomiędzy elementami, które bezpośrednio trą o siebie, czyli tam, gdzie pracują w płaszczu olejowym. Tutaj mamy cylinder z maluszka. Akurat maluszki są na topie w tym roku. I zobaczcie. Rysy, plamy. O, tutaj są wyczuwalne jakieś ubytki. I jak pracuje tłok w cylindrze, to ceramika ma się na tych powierzchniach idealnie wyłożyć i te powierzchnie uzupełnić. Tutaj mam tłok, wprawdzie nie od malucha, o, lecą nakrętki. Zobaczcie, tutaj na tłoku też są rysy. Tak? Oczywiście to jest normalne, ale ceramika ma wyłożyć tą powierzchnię, zizolować bezpośrednio materiał, tak żeby tłok w cylindrze pracował nie tylko na samym oleju, tylko pomiędzy elementami, żeby była też ceramika, która jest dużo twardsza. Pierścienie, następna rzecz. Pierścienie często się zapiekają. Piszecie do mnie, że samochód bierze olej, że samochód nie ma ciśnienia. No, bardzo częstą przyczyną jest to, że pierścień stoi. On ma pracować tak luźno jak tutaj. Natomiast on może zostać w takiej pozycji, nie rozpręża się i nie wykłada się odpowiednio na ściankach. I teraz tak.
Ten preparat mamy w dwóch postaciach. Można powiedzieć, że to jest dokładnie to samo, tylko jeden jest w postaci pianki, a drugi jest w postaci płynu. Jeżeli mamy problem z pierścieniami, nie mamy ciśnienia w cylindrach, tak? Czyli dużym prawdopodobieństwem jest to, że pierścienie stoją, są zapieczone. Wtedy bierzemy ten preparat, który jest płynem, zobaczcie. Wtedy, jak ten płyn wyłoży się w cylindrze, o, zobaczcie, on zacznie pływać, dostanie się do pierścieni, wejdzie w każdą szczelinę między pierścieniem a tłokiem, to wtedy po pierwsze ta powierzchnia tam zostanie dokładnie wyczyszczona. Poza tym pierścienie zaczną z powrotem pracować, zaczną być elastyczne, tak? Zaczną się wykładać i wtedy też, kiedy dodamy ceramiki do oleju, oczywiście ceramika będzie dostawała się od dołu tędy, tak? Też wpłynie we wszystkie ubytki i te ubytki uzupełni, czyli reasumując, powinno ciśnienie się w cylindrach poprawić i silnik oczywiście powinien zacząć od razu dużo lepiej pracować. Pianka. Zobaczcie, jak pianka do golenia. Czyli najlepiej ułożyć tłok w dolnym martwym punkcie. Jeżeli nie wiecie dokładnie, który to jest dolny punkt, przeczytacie instrukcję, będzie odnośnik do tego. Lub minimum w połowie wszystkie tłoki i wtedy uzupełnić komorę spalania pianką. Pianka zacznie działać na powierzchni, oczyści cylindry, przygotuje powierzchnię cylindrów do tego, żeby ceramika też lepiej zadziałała. No i ostatni preparat, słuchajcie. Preparat, który dodajemy do oleju. Dlaczego? Dlatego, że do tego miejsca, gdzie są panewki, zobaczcie, nie dostaniemy się, tak? Wtryskując piankę albo płyn przez świecę zapłonową, albo przez świecę zażarową, albo przez wtrysk do komory spalania, czyli musimy tą powierzchnię też oczyścić. Czyli preparat do oleju, uruchamiamy silnik, silnik pracuje, czyszcząc jednocześnie wszystkie te powierzchnie, tutaj, do których nie możemy się dostać od strony komory spalania, i powierzchnię będziemy mieli przygotowaną do tego, żeby ceramizator w tym miejscu też lepiej, skuteczniej zadziałał, żeby lepiej uzupełnił, zobaczcie, te ubytki, które tutaj są. To nie jest silnik zatarty, to nie jest panewka, która zatarła się, to jest po prostu panewka, która pracowała w silniku, a te rysy możemy uzupełnić i ta powierzchnia od razu będzie gładsza, będzie bardziej precyzyjnie przylegać do wału korbowego. Co za tym idzie, podniesiemy ciśnienie oleju, tak? I skuteczność pracy silnika. To co do dzieła.
Diesel. Dlaczego diesel? Dlatego, że to najtrudniejsza operacja do wykonania. Wykręcamy świece zapłonowe, wtryskujemy płyn lub piankę, czekamy około 5 minut. Musimy to wszystko wydmuchać z cylindrów i wtedy możemy już działać ceramizatorem. Natomiast w dieslu, no niestety, albo wtryski. Kto zaryzykuje wyciągnięcie wtrysków w samochodzie, który ma 23 lata i 250 tysięcy kilometrów? Dlatego lepiej wyciągnąć świece żarowe i dostać się do komory spalania przez świece żarowe. Ja tutaj dokładnie zrobię to właśnie w ten sposób. Także teraz wykręcam świece żarowe, no i działamy. Dosyć nieszczęśliwą konstrukcję wybrałem do tej operacji, bo nie widać, jak wykręcam świece żarowe, ale na szczęście nie jest to tematem tego odcinka. Tematem jest przygotowanie powierzchni i instrukcja, jak to zrobić, a nie jak wykręcić świece żarowe, nie? Proszę. A widać, że zmieniane nawet. O. Dlatego w dieslu najlepiej dostać się do komory spalania przez świece, bo świece muszą być sprawne, żeby diesel prawidłowo odpalał. No i zazwyczaj o ten element jest dbane, czyli chyba najczęstszy element wykręcany w takim silniku. <laughs> Zobaczcie, 4 cylindry, 4 świece wykręcone, czyli 4 otwory do komory spalania każdego cylindra. Uff, to było najtrudniejsze. Słuchajcie, teraz wprowadzamy preparat. Najpierw pianka. Zawsze trzeba porządnie wstrząsnąć, tak jak pianką do golenia. I teraz tak, zanim wprowadzę piankę do cylindrów, na tym tłoku naniesiemy też piankę po to, żeby zobaczyć, jak działa. I na cylinder. Tak to będzie wyglądało w środku w komorze spalania. O, ta pianka sobie rośnie. I przez otwór świecy żarowej prosto do komory spalania. W tej chwili tłoki mam ustawione wszystkie w połowie pracy. Oczywiście najlepiej poszczególny tłok ustawiać w dolnym martwym i zająć się pojedynczo każdym tłokiem. Ale w połowie, jeżeli są, w zupełności wystarcza, dlatego że od połowy mamy tą pełną pracę, gdzie budowana jest kompresja. Pierwszy cylinder. Ten mały otwór świecy. O, i zobaczcie, jesteśmy. Jesteśmy już w samym cylindrze. O, zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie.
Słuchajcie, pianka wpuszczona do komory spalania, do cylindrów. Teraz pianka pracuje. Potrzebujemy około 5 minut na to, żeby oczyściła odpowiednio powierzchnię. No i po 5 minutach zobaczycie, co należy zrobić dalej. Teraz jasna szmatka, żebyście widzieli, co z cylindrów będzie wyrzucane. Oczywiście w środku w samochodzie jest Stig i Stig będzie teraz kręcił. Stigu, start! Proszę bardzo. Co tutaj się dzieje? Teoretycznie musi być ładnie, czysto w cylindrach, a jak się okazuje, wcale tak nie jest. Na pewno Was interesuje, co za składniki są w tych preparatach, że one tak dobrze czyszczą i przygotowują powierzchnię pod ceramikę. Przede wszystkim głównym składnikiem jest metyloamina. Substancja, która nie reaguje z aluminium, nie reaguje z cylindrami, z metalem, ze stalą, czyli nie będziemy mieli do czynienia z korozją. Natomiast poza tym składnikiem jest mnóstwo innych składników, które będą chronić te cylindry. W tym momencie, kiedy wtrysnęliśmy piankę do środka, kręcimy silnikiem, to tłoki pracują, tak? Muszą być odpowiednie substancje ochronne, smarujące, tak żeby tam nie doszło do żadnych ubytków. No niestety przy takim silniku jak ten, który swój przebieg ma, lata świetności ma za sobą, to trzeba taki proces jeszcze 2 razy powtórzyć. Czyli 3 razy wtryskujemy piankę, czekamy 5 minut, kręcimy silnikiem, wyrzucamy ten brud z silnika, powtórka to samo, no i trzeci raz powtórka to samo, wkręcamy świecę i dopiero będziemy mogli wlać ceramizator do silnika. Oczywiście zanim wlejemy ten ceramizator, to tutaj jeszcze pokażemy jeden preparat, który stosuje się przed wymianą oleju. Poproszę. No słuchajcie, drugi raz i cały czas brud wychodzi. Także jeszcze jeden raz i będziemy mieli gotowe do tego, żeby ceramizator zadziałał szybciej, lepiej, bardziej precyzyjnie niż zwykle. Dobra. I zobaczcie, na 3 razy wystarczyło jedno opakowanie, jeszcze pianki. Coś tutaj zostało. Stigu, czyń swoją powinność.
I zobaczcie, jest mokre, o, ale tego brudu już tyle nie widać. Są oczywiście plamki tutaj, gdzie dmuchały cylindry, ale można powiedzieć, że ten trzeci raz naprawdę zrobił robotę. Teraz co? Wkręcam świecę, uruchamiam silnik i resztę brudu razem z procesem spalania zostanie wyrzucone na zewnątrz. Zresztą będziecie widzieć to po dymie z rury wydechowej. Silnik przygotowany do uruchomienia, no ale żeby cały, kompletny silnik był przygotowany pod ceramikę, odpowiednio oczyszczony, no to jeszcze musimy oczyścić miejsca, na przykład takie jak panewkę i wał korbowy. A do tego służy ten preparat, który wlewamy do oleju. Także korzystając z tego, że będziemy uruchamiać silnik, że będzie oczyszczana jeszcze komora spalania już w procesie samej pracy, to przy okazji silnik będzie pracował razem z preparatem, którego wlejemy do oleju. Proszę bardzo. Bardzo ważna informacja. Po czyszczeniu komory spalania, niezależnie czy robimy to pianką, czy robimy to płynem, zalecana jest wymiana oleju. Także dodatek do oleju. Uruchamiamy silnik, 25 minut pracy. Będziemy mieli oczyszczoną komorę spalania, oczyszczone miejsca w dolnej części silnika, wymieniamy olej, no i wtedy na końcu ceramizator i ta ceramika wtedy ma działać dużo, dużo skuteczniej.
Huh. Drip Eliante pulling up feeling like Harry Belafonte. Look at my ex, feel like Serena went from the back. Swing. Pull like Jim, waves on swim, and I rock Tim's with the tech.
Silnik pracuje, samochód na zewnątrz, także mamy czas teraz, żeby zobaczyć, jak chemia, ta pianka zadziałała na denko tłoka. Pamiętacie, jak wyglądało? Zobaczcie. Oczywiście widać jeszcze ślady, ale ten tłok miał naprawdę bardzo mocny nalot. A teraz, zobaczcie, tutaj już praktycznie nie ma nic. Także no chyba nie ma wątpliwości, że preparat działa. Pięknie. Nie wiem, dlaczego to pokazuję, bo wszyscy widzieli, co wylatuje z silnika, ale skoro rozpoczęliśmy też taki test, to trzeba było go zakończyć. Ja idę odpocząć, 25 minut luzu.
Asked for the video, she got stored on the MacBook.
Now, Super Joe, my daddy is bad as boom it up. I'm in my element, band my jam. I try to tie on a pan man.
Dobra, słuchajcie, 25 minut za nami, także zamykamy bramę. No i standardowa wymiana oleju.
Look at my racks, feel like Serena went from the back. Swing. Pull like Jim, waves on swim, and I rock Tim's with the text. Butterfly doors on the Tesla, I ain't spend shit on gas.
Ale mlaska, jak mu smakuje. Słuchajcie, silnik oczyszczony, powierzchnie przygotowane, nowy filtr, nowy olej, no i wreszcie przyszedł ten czas, kiedy możemy dodać ceramizator, ceramikę. Zobaczcie, silnik diesla. I w tym momencie, kiedy powierzchnie są oczyszczone, kiedy oczyszczona jest komora spalania, ceramika ma być trwalsza, ma szybciej zadziałać i lepiej uzupełnić ubytki. Teraz wystarczy uruchomić silnik, niech chwilę popracuje, a młody człowiek, który nabył ten samochód, niech się tym samochodem jak najdłużej cieszy. Jeszcze jedna rzecz. Czy warto do takiego auta robić taką operację? No warto, dlatego że do standardowej wymiany oleju trzeba doliczyć sto kilkadziesiąt złotych, oczywiście nie licząc pracy. Myślę, że po tym filmiku większość z Was poradzi sobie z tym bez problemu, a jak nie, no to trzeba się z kimś mądrze będzie dogadać. Do następnego razu.